Witajcie! Dziś chciałabym Wam zaprezentować mój najnowszy projekt, projekt warsztatowy, taki olbrzymich rozmiarów, można by rzec, tamborek, tamborek przestrzenny, gruby, głęboki, który nadaje się do zawieszenia. Jest w nim ułożona kompozycja z kwiatów, elementów papierowych, koronek, ramek, ramki odlewów. Do jej stworzenia zainspirowała mnie kolekcja Paper Heaven, Złote Sny, wiosenna, świeża, taka tymi białymi kwiatami nawiązująca do jakichś takich pięknych chwil, do takich wzniosłych uroczystości. Dlatego też postanowiłam właśnie taką pracę przygotować. Od razu na wstępie chciałabym zaznaczyć, że w projekcie jest tutaj zdjęcie mojej mamy z lat młodości, ale to zupełnie nie oznacza, że taki projekt z takim zdjęciem będziecie wy wykonywać. Jeżeli będzie taka potrzeba, ja służę radą, ja mogę wyedytować, pomóc Wam przygotować zdjęcie do ramki, możecie mi wysłać, a ja odeślę Wam już wydrukowaną, idealnie dopasowaną kopię. Ale też chciałabym Wam powiedzieć, że można tutaj naprawdę tą formą się doskonale pobawić i nawet gdybyście nie posiadali żadnego takiego zdjęcia, które idealnie by się nadawało do tego projektu, to możecie zostawić przestrzeń i po prostu podkleić kartką kolorowego papieru, bądź też zostawić po prostu tutaj miejsce na wklejenie zdjęcia. I jeśli będzie jakaś taka uroczystość, na którą moglibyście wykorzystać ten projekt, no to po prostu sobie wkleicie to zdjęcie.
Ja tutaj też chciałam Wam pokazać, że no tak jak mówię, wcale to nie musi być zdjęcie, może to być grafika, może to być element zupełnie, zupełnie jakiejś innej kolekcji. O, na przykład wystarczyłoby odrobinę powiększyć, ewentualnie wykorzystać tutaj te większe zdjęcia no i użyć je po prostu w projekcie. Chciałabym też zwrócić Waszą uwagę na pewną uniwersalność tego projektu. Ta delikatność, ta subtelność i te kolory naprawdę nadają się na wiele, wiele okazji. Czy to na przykład na Dzień Mamy, czy to na przykład na komunię, czy to na przykład na chrzciny, bądź rocznicę ślubu. Wystarczy, że odrobinę zmienicie dodatki, a układ kompozycji pozostawicie ten sam. Już będzie to na zupełnie, zupełnie inną okazję. I tutaj chciałabym Was zainspirować. Zobaczcie, wystarczyłoby zamiast tych ptaszków dać tutaj na podwyższeniu czy cytat, czy dedykację, czy napis na przykład z tekturki i już ta praca jest na zupełnie, zupełnie inną okazję. Albo na przykład można byłoby dołożyć jakiś element zamiast tutaj zdjęcia i takim elementem mogłoby być na przykład serce, serce z jakimiś skrzydełkami, jakieś jeszcze tutaj nabudowana kompozycja z wycisków bądź odlewów. Albo na przykład w tym miejscu mógłby się pojawić jakiś aniołek, cherubinek, coś w tym stylu. Może nie zupełnie tak duży. Tutaj mam jeszcze taki styropianowy, mniejszy, ale zapewne w Waszych zbiorach również znajdą się różnego rodzaju foremki, wyciski i odlewy, które będziecie mogli sobie użyć. Przechodząc do warsztatu, czego on tak naprawdę dotyczy? Po pierwsze, bardzo taka, myślę, dość ważna rzecz, bo czasami porywacie się na klejenie i wykonywanie dużych projektów, a to wcale nie jest łatwe, żeby to później wszystko ładnie, estetycznie wykonać. Dlatego też chciałabym Wam w ramach tego warsztatu pokazać, jak należy poprawnie skleić, jak czym zabezpieczyć, czym stylizować. Tutaj akurat będziemy bawić się farbami kredowymi. One dają duże możliwości przecierek i takich postarzeń samymi po prostu farbami, więc to w ramach warsztatu. Poznacie cały ten układ kompozycyjny, dlaczego, Jak można go sobie wykonać z jakichś innych papierów, co tutaj stanowi bazę, jak ten układ powinien wyglądać, by ta praca no, nie przeważała, by ta kompozycja nie była na którąś ze stron. Tak, też jakby w ramach tego kursu uczę i pokazuję i mówię o tym, jakie dodatki możecie włożyć, bo napchanie tutaj dużej ilości ciężkich dodatków może spowodować, że będzie się chybotać i będzie on krzywo wisiał, będzie się tutaj przesuwał ten tamborek, więc o tym wszystkim na warsztatach. Pojawiły się tutaj przepiękne złocenia, które są delikatnie i subtelnie tak postarzone. I też chciałabym w ramach tego warsztatu omawiać z Wami taką bardzo, ale to bardzo istotną rzecz, mianowicie złocenia ciemnieją. Tak? I co zrobić, żeby one nie ciemniały, żeby one po latach miały ten sam ładny błysk i wyglądały fajnie. Więc może to tyle w ramach takiego wstępu. I jeszcze chciałabym Wam tutaj z bliska zaprezentować, jak wygląda ta kompozycja od środka. Jest naprawdę, naprawdę bogato, że tak powiem, napchana przepięknymi kwiatami, które zresztą sama zrobiłam i z foamiranu, i z tkaniny. I tutaj może przejdę od razu też do omówienia tego, co będzie w zestawie materiałów. Dla tych z Was, które będą chciały tak owy sobie kupić, nie jest to konieczne, gdyż warsztat jest rozdzielony na dostęp oraz na boks warsztatowy. Więc w boksie będziecie mieli z kolekcji papieru 6 arkuszy. Będziecie mieli również 6 dodatków takich małych do wycinania. Jak widzicie, ja nawet całości nie zużyłam do projektu. Bardzo, ale to bardzo dużo mi tego zostało, więc można śmiało zrobić jeszcze do tego jakąś kartkę. Jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli będziecie mi dawać znać w wiadomościach, w mailach, to może utworzę jakąś grupę wsparcia i coś jeszcze sobie z tej kolekcji zrobimy. Więc to będzie w zestawie. W zestawie otrzymacie również taką piękną gipiurkę, koroneczkę i będziemy też ją trochę usztywniać i troszeczkę tonować ten taki no, perłową poświatę. W zestawie będą oczywiście wyciski. Tutaj mam akurat już ptaszki lekko podkolorowane na potrzeby instagramowego Reelsa, ale dostaniecie takie surowe, tak jak ta ramka. Zarówno ptaszki, jak i ramka będą do samodzielnej stylizacji. W ramach boksa warsztatowego, oczywiście tego pełnego, będą farby kredowe w odpowiedniej ilości i w odpowiednich kolorach. Pojawiają się tutaj trzy kolory. Będzie gesso, będzie heavy body żel, będzie klej do złoceń i płatki złota. To, czego nie obejmuje jakby boks warsztatowy, to są po prostu narzędzia, czyli jakaś szpachelka, nożyk, nożyczki, linijka, ołówek. To wszystko musicie w swoim zakresie przygotować. Warto też, abyście mieli przygotowany gdzieś pod ręką klej Magic, bo niektóre elementy będziemy sobie zamiennie kleić klejem Magic, jak również przyda Wam się klej na gorąco. Ja po prostu lubię sobie upraszczać pracę i jeżeli już mam ułożoną kompozycję, jeżeli tą kompozycję wielokrotnie jakby powtórzyłam, to takie elementy jak kwiaty mogę pozwolić sobie na przyklejenie klejem na gorąco. Więc te z Was, które po prostu lubią się z tym klejem, <laughs> lubią się z pistoletem i się go nie boją, mogą go sobie przygotować. Także mam nadzieję, że projekt Wam się podoba, że pobudzi Waszą wyobraźnię i pomyślicie, jak go fajnie tutaj zaaranżować w środku i być może stworzycie własną koncepcję. Na platformie kursowej, na stronie http://kursy.magdekor.pl znajdziecie zakładkę kursy, gdzie możecie dokonać zakupu warsztatu, czyli jakby dostępu, a w zakładce sklep znajdują się boksy.
Mam przygotowaną na dzień premiery dla Was niespodziankę, ale zachęcam, żebyście zobaczyli na stronie, jaka będzie cena dostępu. Ta cena ulegnie oczywiście zmianie i po pierwszych 24 godzinach wzrośnie, a po kolejnym tygodniu już wzrośnie do ceny regularnej, która, jak wiecie, u mnie w przypadku kursów wynosi 99 zł. Jeżeli chodzi o boksy, to tak jak wspomniałam, w zakładce sklep odnajdziecie różne warianty boksu. Będzie boks podstawowy, czyli w boksie podstawowym otrzymacie bazę, otrzymacie papier, otrzymacie wyciski i koronki oraz sznurek. To, czego nie ma w zestawie podstawowym, to oczywiście nie ma kwiatów i nie ma tych wszystkich mediów potrzebnych do wykonania tego projektu. Do ostatniej chwili waham się jeszcze, czy nie wprowadzić oddzielnie kwiatów, czyli na przykład osoby, które chciałyby zestaw podstawowy, bo mają media, ale w kwiatach nie czują się dobrze, to mogłyby sobie dokupić powiedzmy kwiaty do zestawu podstawowego. No i oczywiście już tradycyjnie będzie możliwość zakupienia samej czystej bazy, czyli w dniu premiery najwięcej możecie skorzystać, bo możecie na przykład kupić dostęp i bazę, jeżeli macie materiały, bo wcale nie musicie robić z tej kolorystyki, możecie zrobić zupełnie, zupełnie czegoś innego. No i tak jak już wiecie, kursy nie odbywają się ani na Facebooku, ani nie otrzymujecie linków do tutaj kanału na YouTubie, ani nigdzie indziej, tylko po prostu tam, gdzie kupujecie, tam i oglądacie, czyli to jest już platforma edukacyjna, te kursy już tam są wgrywane, te wszystkie lekcje są tam opisane. Po wykupieniu kursu zazwyczaj jest to w ciągu 3 dni od wpłaty, ale tutaj jest w przypadku tego kursu taka uwaga, że on pojawi się na platformie 15 maja. Wymaga jeszcze dopracowania, doszlifowania to, co zostało nagrane, a sam proces wgrywania na platformę no niestety trwa, więc Postanowiłam uruchomić go 15. Do tego czasu powinny też trafić do Was boksy warsztatowe. Przez najbliższy tydzień będę zbierać zamówienia, powiedzmy do 8, znaczy będzie możliwość składania zamówienia też do 15, ale oczywiście te, które zostaną złożone jeszcze do 8 maja, zostaną wysłane w pierwszej kolejności, a te, które zostaną później, być może zostaną dosłane po prostu po 15 przy kolejnym zamówieniu. I myślę, że to tyle, co chciałabym Wam powiedzieć. Szkoda, że w tym momencie nie możecie zadawać pytań, ale mam nadzieję, że część z Was obejrzy również live'a na Facebooku. Obejrzy też moje rolki na Instagramie prezentujące różne smaczki z tego warsztatu. No i że będziecie ze mną tworzyć taką piękną dekorację i piękną pamiątkę. Także dziękuję Wam serdecznie i zachęcam, zapraszam do zapisów. No i oczywiście zachęcam do śledzenia mnie w mediach społecznościowych, do oglądania relacji i story, bo zawsze jakiś smaczek się trafi. No i przede wszystkim zachęcam Was do reakcji na to, co dla Was przygotowuję, do pozostawiania komentarza, nawet jeżeli macie jakieś uwagi, jeżeli macie jakieś sugestie, jeżeli Wam się praca nie podoba, bo to bardzo chętnie bym z Wami na ten temat porozmawiała. Więc ogólnie zachęcam Was do takiej życiowej aktywności, no i oczywiście do tworzenia. Także do zobaczenia na warsztacie i na kolejnych spotkaniach.